Wystarczy iść tam, gdzie są jakieś ładne szlaki astralne i praktykę macie taką, że ho, ho, ho.
No, czyli w Gąskach na plaży, tak?
Do Będzina wystarczy pojechać. Całe Stare Miasto to jest jeden wielki, potężny szlak astralny.
Po sąsiedzku. Będziemy jechać tam? Na wycieczkę?
Tak, w ramach praktyki.
Kanapki do plecaka.
Termosik, herbatkę w termosie.
Termosik.
Termosik i będziemy łowić.
Krzyże, różańce, nie? Noże wadżry.
W termosie woda święcona.
Ale w Będzinie szlak astralny
Też jest pełna duchów.
Japońskie miecze do zabijania duchów i tak dalej.
skąd jest? A, a skąd jest ten szlak astralny w Będzinie?
I tak. Proszę?
Będziemy wyposażeni jak Ghostbusters.
Po czym szlak astralny w Będzinie?
No tam były szlaki w średniowieczu.
W średniowieczu.
Tak.
Nie, no bo się zastanawiam, czy tam katolicy, czy
Nie, nie, tam jest mieszanka. Ogrom, olbrzymia mieszanka.
co przygotować na wycieczkę.
Dobra, czy jeszcze jakieś pytanka? Dobra, kochani. Plany mentalne i astralne. Jak zmieniać pewne rzeczy? E, bardzo prosto brzmi to, co powiem, choć w praktyce sami wiecie, że proste to nie jest. Nasze wiara w na, wia, nasza wiara w pewne przekonania, nasza koncentracja na pewnych przekonaniach powoduje, że te myślokształty są dokarmianie gaduły. No. Proszę do mnie się przodem odwrócić. Będę teraz widział, gdzie kto ma przód.
Nie, że ćmokiem. Drugim przodem. Drugim przodem.
No. I teraz tak. Z reguły jak wierzymy w jakieś przekonania, to często koncentrujemy się na nich świadomie, najczęściej nieświadomie, ale tak by jakby nasza koncentracja ciągle się koło nich, że tak powiem, kręci, dlatego że w naszym życiu te przekonania respektujemy. Respektujemy, w związku z tym podejmujemy decyzje w oparciu o nie. Oczywiście te przekonania są różne, często ograniczające, ale jeżeli wierzymy w jakieś ograniczenie, podejmujemy decyzję, uwzględniając zawsze to ograniczenie. Co to oznacza? Na planie mentalnym i planie astralnym dokarmiamy wszystkie myślokształty, które są z tym związane. W związku z tym potem jest, dzieje się zamknięte koło, ponieważ no one mają ciągle papu, czyli energię. Energia powoduje, że no, mogą się przejawiać, więc się przejawiają. Kiedy się przejawiają, następuje materializacja wydarzeń. Kiedy następuje materializacja wydarzeń, jakby utwierdzamy się w przekonaniu, że te myślokształty po prostu mają słuszność, że te przekonania mają słuszność. I jeszcze większą energią uwzględniamy ich obecność w naszym życiu i ten cykl się powtarza, powtarza tak długo, dopóki nie zmienimy przekonania.
Teraz, jeżeli chcemy, żeby zmieniło się coś w naszym życiu, trzeba umysł odciągnąć od myślokształtów starych, przestać się na nich koncentrować, przestać dokarmiać je wiarą, przekonaniem w ich realność, słuszność. Natomiast mocno swoją uwagę skupić na nowym myślokształcie, który właśnie zaczynamy tworzyć. Jeżeli, jeżeli zmieniamy się, no to chcemy się pozbyć tego ograniczenia, więc będziemy tworzyć nowy myślokształt wolny od tego ograniczenia. Czyli wyobrazimy sobie sposób funkcjonowania w danej przestrzeni w sposób nieskrępowany, w sposób wolny od ograniczeń. I teraz cały wic polega na tym, żeby przykuć uwagę do nowego myślokształtu i na nim skupić całą swoją energię. Na początku jest to trudne. Dlaczego? Ponieważ przeszkadzają nam stare nawyki, przeszkadzają nam stare przekonania, przeszkadzają nam wszystkie stare rzeczy, jakie wytworzyliśmy wokół starego myślokształtu. Tam będą różnego rodzaju nawyki, jedni mają je bardziej rozbudowane, inni mniej. Są tam całe takie rzesze przyzwyczajeń, które tkwią w podświadomości, więc w pewien sposób trzeba się temu przeciwstawić. Najlepiej to odreagowywać, ale w naszych codziennych sprawach trzeba się temu przeciwstawić i mocno przykuć uwagę do nowego toku myślenia, czyli do nowego myślokształtu. Druga trudność polega na tym, że ten myślokształt nowy to jest po prostu świeżak. To nie jest coś rozbudowanego, gdzie po prostu jest już tak bogate w różne wyobrażenia, że po prostu wchodząc tam umysłem, to wchodzimy jak do filmu w kinie, że tak powiem, że tam są drobne już szczegóły, szczególiki i tak dalej stworzone przez nasz umysł, przez naszą wyobraźnię. To jest dopiero świeżak, więc nie będziemy czuli jego siły ani mocy na początku. Jego trzeba szybko dokarmić, żeby tej mocy nabrał. Czyli po prostu na początku możecie się czuć nieswojo z nowym myślokształtem, no bo on przeczy starym nawykom, starym przyzwyczajeniom, starym przekonaniom. Po drugie, to jest świeżak, więc on nie ma jeszcze mocy, on nie ma tych wszystkich szczegółów, szczególików, one się dopiero wytworzą. Ale im mocniej przykujecie, przykujecie uwagę do myślokształtu nowego, tym bardziej i szybciej się to będzie rozbudowywało. I teraz cały wic polega na tym, żeby wytrwać przy tym nowym myślokształcie, yy, jakby pilnując się, że za każdym razem, kiedy gdzieś tam nas będzie ciągnęło do starego, powiedzieć stop, nie, po staremu nie myślimy, wracamy do myślenia po nowemu. I przykuwać uwagę do tego nowego myślokształtu.
Rozbudowywać go tak, jakbyście chcieli, żeby to funkcjonowało i w nieprzerwany sposób się na nim koncentrować. Na tym etapie im bardziej się zaangażujecie, tym szybciej pójdzie. W zasadzie nie ma czegoś takiego tutaj i nie polecam tego stosować, że no dobra, to tam piętnaście minut posiedzę, pokoncentruję się, a potem cały dzień i tak robię po staremu, po swojemu, bo no jeżeli piętnaście minut koncentrujecie się na nowym, a dwadzieścia trzy godziny i czterdzieści pięć minut na starym, to co wygra?
No tak.
Nowe.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście, że stare.
Nie?
W związku z tym to nie ma tutaj czegoś takiego, czy tyle, a tyle wystarczy. To powinno być częścią waszego życia, po prostu stać się działaniem, które po prostu powinno funkcjonować dniem i nocą tak naprawdę. Wtedy dzieje się to najszybciej jak się da, najsprawniej. Mniej więcej po trzydziestu dniach umysł przywyknie do nowego, bo tyle mniej więcej, tyle mniej więcej umysł potrzebuje, żeby przywyknąć do nowego toku myślenia. Powstaną nowe nawyki, powstaną nowe przyzwyczajenia. Myślokształt już będzie ładnie doładowany energią, zaczną w nim przybywać szczegóły i szczególiki. Już się zrobi prościej, bo on będzie dokarmiony, a stary głoduje.
Czyli te szczegóły są też ważne.
Czyli stary głod... Tak, tak, tak. Stary myślokształt zaczyna głodować, czyli słabnie na sile, bo go nie dokarmiamy.
Mhm.
Nie dajemy mu energii, nie, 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 nie dajemy mu niczego. On zaczyna się rozrzedzać, bo ma, że tak powiem, no jak bym to powiedział najprościej, stosunek ujemny, czyli więcej wydatkuje energii na swoje istnienie niż, niż mu przybywa, nie?
Mogą przychodzić takie z zewnątrz rzeczy, jak ktoś ma problem z głodem, bo kiedyś głodował, umarł śmiercią głodową, to mogą powstać rezonanse, czyli mogą wywalać takie programy około tematowe.
Od tego jest sesja, żeby to odreagowywać. To właśnie po to jest potem sesja, żeby wszystko, co was mąci w nowym myślokształcie, odreagowywać to, nie? Bo rzeczywiście mogą wyjść różne rzeczy, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, nie znamy pełnej zawartości podświadomości, więc mogą różne kwiatuszki wyjść.
No.
No to do sesji z tym.
No, już jak powiedziałeś głód, to już...
W każdym razie przykuwamy uwagę cały czas do nowego myślokształtu. No i teraz po trzydziestu dniach zauważycie mniej więcej trzydziestu, że się zmieni stosunek, że tak powiem, stosunek sił bardzo się zmieni na korzyść nowego. Ale to nie koniec. Dalej to ciągniemy aż do szczęśliwego końca. Kiedy jest szczęśliwy koniec? Kiedy mamy to, co chcemy.
Zależy też, co to jest, jak duże to jest, jak kto tam umie kreować. No jeden wykreuje szybciej, drugi wolniej, ale w końcu, kiedy to się przejawi, kiedy nowy myślokształt wpadnie w cykl przejawiania się, czyli nabierze takiej mocy, że będzie umiał wpłynąć na materializację wydarzeń i będzie wpadnie w ten cykl, co mówiłem na początku, że będzie materializacja, która nas utwierdzi w przekonaniu, że to jest realne, normalne w naszym życiu, która to wpły- naładuje myślokształt jeszcze bardziej i jeszcze bardziej mu się pozwoli przejawiać i tak w kółko, jak wpadnie w nowy myślokształt, ten cykl, skończyliście. Niech sobie jest, niech sobie działa, możecie sobie przejść do następnej rzeczy i...
Czyli tak trzydzieści dni i potem puścić ten myślokształt, czy to jak?
Znaczy nie, nie, nie. Po trzydziestu dniach odczujecie zmianę.
Okej, to tak afirmacja.
Oczywiście zależy też od wielkości tego, czego co chcecie, bo dla niektórych trzydzieści dni to może być czas, w którym się to zmaterializuje.
Mhm.
Jak ktoś chce coś bardzo dużego, no to może być trochę więcej potrzeba niż trzydzieści dni, ale odczujecie tą zmianę sił, że jak tak ba- bardziej się już oswoicie z tym nowym myślokształtem, nowym tokiem myślenia, on się stanie wam bliższy.
Partiami. Ale tak samo afirmacje działają, nie? Tak co miesiąc się pyta i...
No bo afirmacje też wytwarzają myślokształty nowe, a przynajmniej powinny.
Mhm.
Natomiast tutaj stricte możecie z wyobraźnią popracować, stricte z energetyką popracować, użyć, użyć wyobraźni med- w medytacji na przykład i trochę poćwiczyć te tworzenie nowych myślokształtów.
Mhm.
No bo jak i tak je tworzycie, i tak je tworzycie, no to, no to bo umysł pracuje nie, na okrągło praktycznie, nie? Nawet jak śpimy, to pracuje. No to niech już powstają takie, żeby były zgodne z tym, co my chcemy. A nie byle jakie, byle, byle by powstawały, nie? Trzeba nad tym przejąć, że tak powiem, kontrolę i świadomie kreować.
Mhm.
Świadomie to, co my chcemy, to, co byśmy chcieli, żeby funkcjonowało. Tak samo do tych myślokształtów dodajemy system uczuć. E, że tak powiem, to jest bardzo ważne. No, jeżeli tego nie dodamy, raz, że osłabimy pole kreacji, bo uczucia i emocje bardzo wpływają na, na, na kreację, to, to, to jest, to jest źródło zasilania. W związku z tym każda emocja, każde uczucie dodaje nam mocy, dodaje energii. W związku z tym, nie dodając uczuć czy emocji, po prostu to osłabiamy kreację, jest to pusty myślokształt, ale też oczywiście muszą być to odpowiednie uczucia. Muszą być to odpowiednie uczucia, no. Zobaczcie, co będzie, jeżeli na przykład jest człowiek otwarty na bogactwo, a zarazem wewnętrznie ogromnie smutny, yy, taki nieprzejawiony człowiek, smutny, niespełniony, rozgoryczony, z dużym brakiem miłości, ale umie zarąbiaszczo kreować bogactwo. Zgadnijcie, co wykreuje.
Smutne bogactwo.
Samotność.
Złote klatki, złote klatki po prostu. Będzie miał hacjendę, będzie miał pałacyk.
Samotność taką, tak.
Wejdziemy do tego domu i po prostu pierwsze co odczujemy to smutek, pustkę, szarość. Tam nie będzie żadnej radości, żadnego życia. Choć nie ma się czego czepić pod kątem bogactwa, nie? No bo ten człowiek ma umiejętność kreowania, ale nie było w tym uczuć.
Mhm.
Więc wykreował się pusty sarkofag zwany pałacem po prostu, no czy czymś tam. No i, no i, no i tyle. No i se mieszka w takim sarkofagu po prostu. Także uczucia muszą być włączone w nasze kreacje, bo jeszcze z tym, co kreujemy, oprócz zasilania, dobrze by było nauczyć się być szczęśliwym, radosnym, pełnym życia. Wtedy to zupełnie wszystko inaczej wygląda i tak, kochani, ma być. Czyli właściwe uczucia w tym muszą być. No. Tak naprawdę, tak naprawdę ludzie zawsze włączają w swoje kreacje jakieś uczucia i emocje. Problem jest natomiast z tym drugim. Dlatego, że człowiek potrafi zasilić emocjonalnie każde swoje wyobrażenie, ale w tym wszystkim jest ten problem, że się nie dba o jakość. Że się nie dba o jakość po prostu. No, no na przykład jest jakiś człowiek, który coś tam robi, coś mu nie wychodzi.
No racja.
No jak prawdziwy Polak reaguje, kiedy coś mu nie wychodzi?
Wkurza się.
Trzaska drzwiami. Nie.
Trzaska drzwiami, tak? No ładuje się tymi wszystkimi energiami złości, agresji, kuźwa mać, nie?
Idzie na piwo.
Zrobię to, zrobię, no. No i ładuje się i on to zrobi. On to zrobi, skończy. Ale naładowane jest to tą energią. Tą energią złości, agresji, wkurzania się yy, i tak dalej, nie? Czyli tak naprawdę nie dba o jakość.
Mhm.
Nie dba o jakość tego, nie? Władował mnóstwo energii. Czy złość potrafi dać siłę? Potrafi, ale jest to niskowibracyjne, więc będzie miało skutki uboczne. No i on, przeciętny człowiek potrafi naładować energią coś, co robi, <laughs> ale potem odczuwamy tą energię i, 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 i różnie się możemy czuć w tych miejscach, gdzie on coś robił.
Zresztą potem utrwalają się takie przekonania, że tylko w taki sposób jest w stanie coś zrobić, więc mu będzie się tak się kreować mu sytuację, że będzie się złościł wszędzie, żeby coś zrobić.
Potem się okazuje, bo tak się nauczy. Tak. Jak się powkurzam, to robota od razu idzie i szybciej się realizuje swoje, nie?
Nie mówiąc, że też może być tak, że jeśli zasilił to, co robi taką energią złości, to potem mimo, że to coś osiągnie, będzie go to złościć.
Albo się będzie psuło.
Będzie się psuło, będzie tak, czy jakieś coś tam będzie problemy sprawiało, no.
No właśnie. Złość ma, złość ma energię destrukcyjną. Załóżmy sobie, jacyś robotnicy budują dom.
Nie? No oczywiście codziennie doładowywują się energetycznie, kuźwa mać to, kuźwa mać tamto, no i budują miesiącami ten dom w ten sposób, pięknie